Siemano, z tej strony Walery Sławek i dziś w ramach drugiego cyklu filmów, czyli Poza Szlakiem, chciałbym wam pokazać perłę Roztocza, czyli Zwierzyniec. Gdzie w ogóle leży Zwierzyniec? Zwierzyniec jest miasteczkiem województwa lubelskiego w powiecie biłgorajskim. Pierwsze zapiski na temat Zwierzyńca pochodzą już z szesnastego wieku i były to dobra włączone do ordynacji zamojskiej. Mówi się, że Zwierzyniec jest miastem pomników. Jest ich tutaj aż sześćdziesiąt osiem. Teraz widzimy pomnik z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, zwany Okiem Opatrzności. Nie wiadomo dokładnie, o czym miał przypominać. Mówi się jednak, że pomnik został wystawiony przez zwierzyniecką lożę masońską. Jednym z najbardziej znanych obiektów w Zwierzyńcu jest tak zwany Kościół na wodzie. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena rozpoczęto budować w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku. Ciekawostką związaną z kościołem jest to, że do tej pory wokół niego organizowane są procesje na wodzie. Do kościoła wejdziemy później, ponieważ trwa teraz msza. Po Roztoczu najlepiej poruszać się na rowerze, dlatego pierwsze kroki skieruję do wypożyczalni rowerów, a później pojedziemy do osady Florianka. Rower wypożyczę w firmie Ryś. Kiedyś już wypożyczałem te rowery, sprawdzona firma otaczająca klientów serwisem w razie jakiegokolwiek wypadku lub awarii. Rower wypożyczony, więc teraz do Ostoi Konika Polskiego na Floriankę. Miniemy browar, ale wrócimy do niego później. Roztoczański Park Narodowy leży na trasie Green Velo, dlatego w okolicach mamy wiele miejsc obsługi rowerzystów. A teraz jeszcze przed wejściem do Parku Narodowego wyjdziemy sobie na wieżę widokową nad stawami Echo, aby popatrzeć, czy gdzieś nie zaobserwujemy koni dziki, dziko tutaj żyją. Roztoczański Park Narodowy prowadzi hodowlę zachowawczą konika polskiego. Zawsze mówię o tych konikach, że to myszate wredoty, myszate ze względu na ich barwę, a z charakteru są po prostu wredne, a jednakowoż piękne. Z lewej strony w oddali widzimy plażę stawów Echo, gdzie można śmiało przyjechać popływać, a na rozległej łące, którą widzimy, czasem pojawia się dzikie stado konika polskiego.
Niestety obecnie ich nie widać. Szkoda. Może uda nam się wypatrzyć stado hodowlane właśnie na Floriance. Wjeżdżam do Roztoczańskiego Parku Narodowego. W woli wyjaśnienia w parku żyją dwa stada konika polskiego. Jedno hodowlane właśnie we Floriance, a drugie dziko żyjące na terenie parku. Koniki żyją sobie w parku dziko. Jeżeli ich populacja zbytnio się rozrasta, sztuki są odławiane właśnie do hodowli. Jazda na rowerze przez park daje nam szansę lekkiego ochłodzenia. Wypatruję po drodze koniki, te dziko żyjące, ale na razie nic z tego. Wjeżdżam powoli do Florianki. Wita nas dom leśniczego. Niestety dzisiaj nie da się wejść, jest zamknięte, już widać pola. Za chwilę będziemy wypatrywać koników polskich. Centrum Florianki, także centrum hodowli konika polskiego. Uwaga, wysokie napięcie, elektryczny pastuch. O, i jest i konik. Tak właśnie prezentuje się konik polski. Nieduży konik z charakterystyczną pręgą na plecach. W następnych zagrodach kolejne koniki. Prawdopodobnie pojedynczo, ze względu na to, że są to źrebne klacze. Są i nasze koniki w całym stadzie. Pewnie słabo widać, no ale mówi się trudno. Jednak jakaś odległość mnie od nich dzieli. Nie da się tam bliżej podejść. Postanowiłem parkiem pojechać jeszcze kawałek dalej, bo jazda okazuje się niesamowicie przyjemna. Na rozstaju dróg w parku ikona. Zawsze myślałem, że jest to przedstawienie Chrystusa, takie prawosławne o nazwie Chrystus Pantokrator, czyli Chrystus Władca Wszechrzeczy albo Władca Wszystkiego. Pan w wypożyczalni rowerowej mówi, że według niego jest to święty Krzysztof, patron podróżnych. Myślę, że ten spór nie zostanie rozwikłany. Jeżeli wiecie, co dokładnie przedstawia obraz, piszcie w komentarzach. Jest jednak ręka do błogosławieństwa, ale nie w charakterystycznym dla Chrystusa Pantokratora geście błogosławieństwa, więc temat pozostaje w dalszym ciągu otwarty. Można jechać dalej.
Dotarł ja do punktu mocy. Kto choć raz nie spożywał piwerka na ławeczce pod sklepem, ten nie wie, co to wakacje i wypoczynek. Tym razem niestety bezalkoholowe, no bo jadę na rowerze. Rowerowe wycieczki doprowadzają mnie aż do Józefowa, bardzo ciekawej miejscowości, praktycznie w otulinie Parku Narodowego. Józefów, tak jak zresztą praktycznie wszystkie miejscowości w Polsce przed wojną, cechowała wielokulturowość, ale o tej wielokulturowości opowiedziałem już w poprzednim odcinku dotyczącym Wojsławic i samego Jakuba Wędrowycza. Niewątpliwie największą atrakcją Józefowa jest fontanna przedstawiająca duże zwierzęta mieszkające w Parku Narodowym. Oczywiście jest konik, ryś, jest jeleń. A zobaczymy jeszcze, co czai się z drugiej strony naszej fontanny. Proszę bardzo, jest i wilk. Będąc w Józefowie, odwiedzimy stary żydowski cmentarz. Kirkut powstał w pierwszej połowie osiemnastego wieku i funkcjonował aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Macewy, czyli żydowskie nagrobki, fascynują swoją symboliką. Postaram się pokazać parę ciekawych. I wizyta na cmentarzach i kirkutach to zawsze żywa lekcja historii. Może dziwnie to brzmi, ale tak właśnie jest. Jeżeli chodzi o symbolikę, to tu na przykład widzimy półkę z książkami, która symbolizuje człowieka znającego pisma, czasem rabina. Dalej możemy zaobserwować złamane drzewo, które jest symbolem przerwanego nagle życia. Na kolejnej macewie widzimy dłonie w geście błogosławieństwa. Symbol ten przypisywany był zazwyczaj kapłanom lub potomkom ludu kapłańskiego. Pojawiają się także świeczniki i świece. Zazwyczaj rzeźbiono je na macewach kobiet, których to obowiązkiem było zapalanie świec szabasowych. Na niektórych macewach widzimy kamienie, bo w zwyczajach żydowskich nie zapala się świec, tylko właśnie na macewach kładzie się kamienie.
Na macewach możemy także zobaczyć inne symbole. Symbole zwierzęce, takie jak lwy, orły, a zdarzają się nawet jednorożce. Kirkut w Józefowie przetrwał okupację. Wiele żydowskich cmentarzy nie miało tego szczęścia, gdyż Niemcy w czasie drugiej wojny światowej poza wyniszczeniem fizycznym narodu żydowskiego niszczyli także ich kulturę i wiele cmentarzy żydowskich zostało zniszczonych. Część z płyt nagrobnych takich cmentarzy trafiała jako elementy utwardzające dla budowanych dróg. Jedziemy dalej przez roztoczańskie wsie. Na pytanie, co tak naprawdę mnie tutaj przyciąga, to przede wszystkim cisza, spokój, kreatywność ludzi, tak jak choćby tutaj, czyli rolniczy handel detaliczny w Górecku Starym. Wszystko się rozwija, ludzie chcą coś robić, żyć coraz lepiej. Jest tu cisza i spokój, a jednocześnie nie ma tutaj komercjalizacji, która tak bardzo razi w polskich górach. Proszę bardzo, przystanek u Gosi, zawsze można coś kulturalnie zjeść. Jeszcze rok temu tego nie było. Ale Roztoczański Park Narodowy to nie tylko koniki polskie, to także hodowla zachowawcza owiec uhruskich. Cisza i spokój w parku, a także we wszelkich okolicach Zwierzyńca to kolejny aspekt, dla którego warto wybrać odpoczynek właśnie tutaj. Kolejną rzeczą, która podoba mi się w Zwierzyńcu i w okolicach, to przywiązanie do historii, a w szczególności do ordynacji zamojskiej. Co dla mnie najciekawsze w ordynacji to kwestia dziedziczenia, dlatego że majątek dziedziczył zawsze najstarszy syn. Ale żeby było sprawiedliwie, musiał on spłacić rodzeństwo z zysku, które wypracował w całej ordynacji. Ordynacja przetrwała zabory oraz dwie wojny światowe. W lasach okolicznych stacjonowali niejednokrotnie powstańcy, stacjonowali także partyzanci. Ordynacja nie przetrwała reformy rolnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W Zwierzyńcu pamięta się także o tych złych chwilach w historii. Tutaj jedyny na świecie pomnik poświęcony szarańczy.
Na pamiątkę wytępienia szarańczy wędrownej przybyłej w te okolice dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc siedemset jedenastego roku. Jak głosi drugi napis na pomniku, Bóg pogroził ludowi, ale z wiarą praca rozbraja jego gniewy i klęski odwraca. I teraz wśród widzów pojawia się konsternacja, ale, ale zaraz, jak to szarańcza w Polsce, w Europie? No, ano normalnie. Tutaj w Zwierzyńcu walczono nawet z plagą egipską, ale ma to swój związek ze zmianami klimatu, które nie są domeną tylko dzisiejszych czasów. Walka z szarańczą musiała być spektakularna, bowiem wyniszczono jej aż sześćset pięćdziesiąt sześć korcy, co daje w zaokrągleniu około siedemdziesiąt dziewięć tysięcy litrów. A teraz, nie przeszkadzając już kompletnie nikomu, możemy wejść, zobaczyć kościół na wodzie. A tak prezentuje się wnętrze kościoła. Co roku dwudziestego pierwszego maja na tej wodzie organizowana jest procesja wokół kościoła. Rower zwrócony, więc teraz śmiało mogę iść do browarku. I jest i browar Zwierzyniec. Browar wybudowany został na początku dziewiętnastego wieku i z krótkimi przerwami działa po dziś dzień. Obecnie jest własnością Skarbu Państwa, ale budynki i sprzęt dzierżawi Browar Perła. Dlatego właśnie tutaj, oprócz produktów browaru Zwierzyniec, możemy także napić się wszelkich produktów browaru Perła. I jakby to powiedział Food Emperor, i popatrz, jakie to jest dobre, oj, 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 oj. Wasze zdrowie.